Co pan sądzi o Dodzie? Bo ona emanuje aż wręcz tym seksem.
Znaczy, no, sądzę, że robi to umiejętnie. Sądzę, że no, przyjęła taką grę, żeby tym emanować. Więc sądzę, no to tak jest. Poza tym jest w tym standardzie urody, który się podoba wielu, <laughs> wielu mężczyznom. Ten model blondynki, która nie jest zagrażająca specjalnie dla mężczyzn. Dużo ciała, dużo tego takiego wyzywającego ciała i seksu, który z niej tam emanuje. I to jest ta popularność u mężczyzn. Bo u kobiet to...
A u kobiet zazdrość pewnie, tak?
Tak, u kobiet to jest zazdrość. Natomiast na ile jest to w niej prawdziwe, na ile ona tym emanuje ze swojej natury, a na ile to jest aktorstwo, nie potrafię powiedzieć, bo prawdę mówiąc, ja z nią nigdy w życiu nie rozmawiałem. Nie mam pojęcia.
No ale potem co ona mówi, co ona sobą reprezentuje w mediach, jak pan sądzi?
Ach, to nie zwracam uwagi, bo to jest bardzo często gra, odpowiednie nieraz są pozy, to nie jest autentyczne. Dla mnie można najbardziej odczytać człowieka twarzą w twarz, jak się rozmawia, bezpośrednio. To wtedy, a czy jest taka, czy inna rola w mediach, to nie. Twarzą w twarz, wtedy można się zorientować, jaka jest.
Ale tylko twarzą w twarz, a na przykład kiedy ona prezentuje swoje ciało, na przykład piersi.
To nie ma... Znam zatwardziałe dziewice, które tak emanują ciałem, jakby pracowały od wielu lat w agencji. <laughs> Także to się na to nie dam nabrać.
<laughs> Naprawdę.
Tak. Także na to się nie dam nabrać. Także właśnie nie wiem, na ile to jest w niej emanacja autentyczna, a na ile wynikająca z gry. Nie wiem, po prostu nie wiem.
A czy mężczyzn może się podobać, że Doda ma podobno wysokie IQ? Czy to jest też jakiś rodzaj afrodyzjaka?
Ja chciałbym tylko powiedzieć o tym, że na szczęście mężczyzn nie gnębi tym wysokim ilorazem, bo raczej z tego, co słyszałem o różnych jej wypowiedziach, to raczej nie wykorzystała, bym powiedział, z tego zasobu, więc nie stworzyła mężczyznom poczucia zagrożenia do teraz. Gdyby natomiast w bezpośrednim kontakcie ten wysoki iloraz inteligencji rzeczywiście by z niej emanował, to by stwarzał duże poczucie zagrożenia.
O, to ciekawe.
No a mężczyzna się chce przy kobiecie relaksować, a nie męczyć. <laughs>